Leon czternasty odwiedził papieski Instytut Patrystyczny Augustinianum oraz spotkał się z uczestnikami kapituły generalnej swojego zakonu. Podczas spotkania papież odniósł się do słów świętego Augustyna: Nie wychodź poza siebie, powróć do siebie. Prawda mieszka w człowieku wewnętrznym. Leon czternasty skomentował te słowa w następujący sposób. Wracamy do siebie, aby następnie wyjść jeszcze bardziej zmotywowani i entuzjastyczni do misji. Powrót do siebie odnawia duchowy i duszpasterski zapał. Powracamy do źródła życia zakonnego i konsekracji, aby móc nieść światło tym, których Pan stawia nam na naszej drodze. Odkrywamy na nowo relacje z Panem i braćmi. Papież skomentował także słowa świętego Augustyna: kochajcie to, czym będziecie. Leon czternasty powiedział: powołanie chrześcijańskie, a zwłaszcza powołanie zakonne, rodzi się tylko wtedy, gdy odczuwa się pociąg do czegoś wielkiego, do miłości, która może karmić, nasycić serce. Dlatego naszym pierwszym zadaniem powinno być pomaganie, zwłaszcza młodym ludziom, w dostrzeganiu piękna powołania i pokochaniu tego, kim mogą się stać, przyjmując powołanie. Powołanie i formacja nie są z góry ustalonymi rzeczywistościami. Są duchową przygodą, która obejmuje całą historię człowieka, a przede wszystkim jest przygodą miłości z Bogiem.